Cześć, mam na imię Paweł. Jadę dzisiaj na zawody miętusowe. Mamy 27 listopada i pokażę Wam, co sobie wymyśliłem, żeby troszeczkę zwabić tego miętusika. Mam tutaj trochę martwych karasi, maszynka do mięsa. Zmielę je, dodam suszonej krwi i załaduję do koszyczka takiego otwieranego na robaki. Zobaczymy, czy się uda. Wyszła mi taka papka maś. Nie wygląda to apetycznie. Dodam suszonej krwi. Strasznie sypka. Tak to wygląda. I teraz staram się to wszystko razem wymieszać. Jak widać, zrobiło się to takie lepkie, dosyć takie konsystencja jak czekolada. Lekko rozpuszczona. Myślę, że resztę już zrobię nad wodą. Mam nadzieję, że będzie skuteczne.
A ta kiełbasa to co, to trzeba będzie sobie samemu zagrzeć, czy co?
Nie wiem, nie wiem.
Tu jest. O, dobrze, dziękuję. A to jest...
Są szpikulce tam.
Grilla przecież takiego jednorazowego, kurde.
Aha.
Nie są szpikulce, Ja mam w samochodzie swój.
Dobra. Panowie, dwa słowa jeszcze możemy pozmieniać, co chcemy.
No.
Od 1 w kierunku do samej prawie Odry 14.
Znaczy na samej Odrze.
Nie.
Prawie na samej Odrze, przed tym cypelkiem takim, jak ktoś tam.
A jest dojazd tam?
Jest wszędzie dojazd. Nie ma problemu. Tak Łukasz jakby podsunął taką myśl, tak ustawiliśmy, jak będzie coś nie tak, to tylko Łukasz winny. I co chciałem mówić? Łapiemy do godziny 10.
Od razu zabierać.
Damian.
To ja, jak sądzisz, tą brzydką sąsiadkę mogę na tę kiełbasę zaprosić?
12.
12.
12.
A ile jest? A co, to źle?
Nie wiem. 14.
Paweł.
Ja.
Paweł mam taką.
Ty tam ściga jedzenie.
12?
Tak.
Mhm.
Na razie same końcówki.
Wszystkie wysokie numery.
Uuu, Paweł na miejscu. 2.
Dobra, jest podobno pierwszy miętusik, idziemy zobaczyć.
Masz?
No.
Tu taki jest jeden.
Jest pierwszy miętusik.
Tak jest. Żeby nie uciekł, kurwa. O.
Piękny.
Bardzo fajny, nie?
Piękny miętusik.
No. A się wije. Kurde, jak żmija.
O.
No, taki właśnie fajny. Jest. 30 parę centymetrów będzie miał, nie?
Ładny.
I na żarty.
O. Piękny.
Widać.
Piękny.
Zobaczymy co dalej.
Dokładnie. A miałeś jakieś jeszcze brania?
Dwa.
Aha.
No, naprawdę.
Aha. No to super.
Właśnie dwa. Ale kurde, jakoś nie przyciąłem, wiesz?
Aha.
Raz przyciąłem, to jednej rybki nie miałem, bo miałem dwie założone, nie?
Mhm.
No, za drugim razem, kurde, też na zero, nie?
A.
Zobaczymy, co będzie z tego dalej.
Dobra. Idziemy dalej. Jesteśmy u prezesa.
A, w porządeczku.
Przy ognisku sobie siedzą, kiełbaski robią.
Tak jest.
Zaraz zobaczymy, jakiego złowił miętusika. Czy większego od Damianka. Już tutaj byłem.
A byłeś już u Damiana?
Jest miętusisko. Jest. Śliczna rybka. Wydaje mi się, że większy.
To Paweł. Kurka, straszysz mnie.
No.
I tak zakończyliśmy. Pierwsze. Tymiński Damian. Pół kilo. 100 zł.
Gdzie ten
No, jestem.
Patrz, jaki skromny. Stuwa tak. Pisz tu.
Lampionik fajny,
Masz szczęście, że koło mnie, bo tak to byś nie wygrał.
Proszę.
Trzymaj się, Krzysiu. Drugie miejsce Sobiak Robert.
Czekaj, kurwa, muszę tu zobaczyć.
Oj, przyklej.
Pogratulowałbyś, a nie podpisz.
Czekaj, podpisz, to jest ważne.
Czekaj, to jest ruski żołnierz na baterii.
90. Aha.
Czekaj,
Pogratuluj najpierw tam chuj z kasą.
90. Rozrzuć.
70, 90. Gratulacje.
Trzecie miejsce Paradzi... I tu było
Władyś? Egzekwo?
Ja trzeci. No.
450 Sobiak. Trzecie miejsce Paradziński 400.
To ja sobie sam wręczam.
Taki chudy i 400.
Ty, taki mądry.
A ja
300 to siatka miała.
80. I teraz proszę Państwa jest czwarte i piąte jednakowo i to jest pan Grzywacz i Paweł.
Złapał pan grzyba?
Tak.
A,
Za ogon.
I słuchajcie, to nie ma co się piernić.
3 po 3.
Uzgodniliście, kto losuje?
Nie ja. Mam zajęte ręce.
Dobrze.
Masz pan tutaj, kurde.
Już nie ma.
Orzeł, reszka.
W której ręce to wygrywa, pusta ręka przegrywa.
Prawa.
Pusta.
Prawa.
Tu jest patyk.
Prawa miała.
No. Prawa pana Grzywacza.
To czekaj, to on ma teraz
Czwarte miejsce Paweł 70 zł.
A ile waga, przepraszam, była?
Paweł, gdzie jesteś?
375.
Do kieszeni.
Obydwa.
To jest te pierwsze dwa.
Piąte.
Bo tak napisało się i
Ja nie napisałem.
ja już podpisałem. Tyle nagród, ile ryb, tyle nagród, nie ma więcej.
5 sztuk było ogólnie?
Tak.
5.
5.
Tak.
Nie były. No.
Dziękujemy za wysiłek, fajnie.
Tak jest.
Teraz wszyscy razem wyjeżdżamy po kolei. Patrzcie i tylko szukajcie się w programie TVP.
Nie
To nie, Paweł, obiecaj kiedy.
Dziękuję bardzo, na razie, do widzenia.